Dzisiejszym gościem Top Karier jest Marek Moczulski, prezes Zakładów Przemysłu Cukierniczego Mieszko. Mówi nam o największych sukcesach w swojej karierze, o ludziach, z którymi współpracował i o tym, co jeszcze zamierza zrobić.
Nie jestem łatwy w rozmowie, często wręcz opryskliwy, ale lubię, jeśli ktoś z pracowników po prostu stawia tezę przeciwną mojej, ale potrafi ją udowodnić. Jeśli przekonają mnie do tego, że mają rację, to absolutnie zostanie to zrealizowane. Po pierwsze, trzeba być ambitnym, ale jak w każdej ambicji musi być realizm, bo każdy plan jest o tyle dobry, na ile jest realizowalny. Masz prawo do błędu. Kiedy <laughs> rozpoczynałem znów pracę w Pricewaterhouse, to pierwsze spotkanie było z takim partnerem, Bob Burgess. I pierwsze spotkanie polegało na tym, to był Amerykanin. On nam powiedział w ten sposób, nowo przyjętym pracownikom Pricewaterhouse: macie prawo do błędu. Macie prawo, co więcej, do drugiego błędu w podobnej sprawie, ale już będziemy byli bardzo ostrożni w stosunku do was. Ale jeśli popełnicie trzeci błąd w tej samej sprawie, to szukajcie pracy w rządzie. Ja też mówię pracownikom, każdy ma prawo popełnić błąd. Natomiast nauczmy się z błędów i nie popełniajmy ich ponownie. Ja zawsze mówię prawdę. Nawet prawda bolesna jest łatwiej przyjmowana przez ludzi, aniżeli zwodzenie. Nie może być tak, że będę obiecywał rzeczy, do których wiem, że prawdopodobieństwo ich zdarzenia jest nikłe bądź mało realne, albo nawet realne, ale nie mogę tego zagwarantować. I ludzie to wyczuwają. Być uczciwym wobec swoich współpracowników, wobec kontrahentów, wobec wszystkich, których to dotyczy. Zawsze należy mieć ten plan B czy nawet C. I to zawsze też miałem. Żyłowałem, jak to czasami mówili inni moi współpracownicy, okropnie, ale po to tylko, żeby mieć zawsze przygotowany plan awaryjny, jeśli by się nie zdarzyło coś, co chcemy bardzo, żebyśmy osiągnęli. W moim przypadku to jest pracowitość chyba, jest tą cechą charakteru, która powoduje, że jestem w stanie wyegzekwować od siebie, od innych znacznie więcej niż bym to zrobił, gdyby nie Pracowitość. Jestem bardzo uparty. Kiedy dążę do celu, to po prostu nie istnieją dla mnie przeszkody. Nie ma sytuacji, w której mówię, że to jest nie do zrobienia. Są to tylko techniki do zrobienia, bo wiadomo, że słoń też jest do zjedzenia, tylko trzeba go pokroić na plastry. Każdy kamień można podnieść, o ile użyje się odpowiedniej techniki. Jeśli się ma ambicje do zrobienia tego, plus jest się pracowitym, to na pewno każdy talent można wykorzystać. Udało się nam spółkę wyprowadzić z bankructwa, bo spółka była de facto bankrutem, prawnie jeszcze nie, ale to tylko był pierwszy etap i to, co zrobiliśmy dalej, to są rzeczy fenomenalne wręcz, bo stworzyliśmy z marki Mieszko markę parasolową dla całej kategorii czekoladowej i z udziałów rynkowych na samym początku 2,5% doszliśmy do 6,5% w tej chwili, to w ciągu 3 lat, czy 4 właściwie, to jest niesamowita rzecz. Uczyniliśmy właściwie z marki Zozole markę kultową i udało się zmienić już bardzo dużo w kulturze organizacyjnej, bo wiele procesów, które wdrożyliśmy, to działa, ale na samym początku to jest tylko mechanicznie to wszystko działało. W tej chwili widzę, że już jest to niejako automatycznie się dzieje i spółka jest rzeczywiście inną, aniżeli objęliśmy ją niecałe 5 lat temu. Jest ich kilka, niewątpliwie. Dalsze umacnianie pozycji rynkowej Mieszko, bo nasze, to nie tylko 12 miesięcy bym powiedział, ale kilka lat następnych to jest, chcemy osiągnąć co najmniej 10% udział w rynku pralin i to będzie zadanie bardzo ambitne, ale wydaje mi się bardzo realne.